Szanowni Państwo, witam w końcowym okresie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, który dla panów, którzy zachorowali na raka prostaty, był, można powiedzieć, obfitujący w nowe możliwości terapii. Od wiosny dołączyliśmy do krajów, w których leczenie nowymi lekami hormonalnymi stało się dostępne dla panów z chorobą niefortunnie zaawansowaną, czyli przerzutową od samego początku, od momentu rozpoczęcia i diagnozy właśnie choroby w stadium choroby przerzutowej. Mamy możliwość stosowania nowych doustnych leków hormonalnych, jeszcze może nie wszystkich, ale przynajmniej teoretycznie dwóch, abirateronu i apalutamidu, jako dodatku do klasycznego leczenia hormonalnego obniżającego poziom testosteronu. Także niewątpliwie jest to bardzo duży postęp, chociaż chcielibyśmy, żeby być może to leczenie było jeszcze szerzej dostępne, gdyż lepiej by było, aby można było indywidualnie wybrać i dopasować jak najlepiej lek dla każdego pacjenta z tego arsenału, którym dysponujemy. Natomiast no, można powiedzieć, mamy szerszy dostęp do jednego leku, jakim jest abirateron. Apalutamid jest tutaj, ma pewne ograniczenia zawarte w programie lekowym. Niedostępny w tej sytuacji, chociaż teoretycznie rozważany mógłby być również enzalutamid czy darolutamid, więc jeszcze można powiedzieć, na to czekamy. Też w ramach takich połączeń lekowych dla osób z taką najbardziej zaawansowaną chorobą, jeżeli ją rozpoznajemy i w dobrej formie, mamy możliwość skorzystania z tak zwanego potrójnego leczenia, czyli do leczenia hormonalnego możemy teraz dodać zarówno chemioterapię, jak też i nowy lek hormonalny, taki jak abirateron. Także to jest niewątpliwy postęp. Też kolejnym, można powiedzieć, osiągnięciem jest no, po kilkunastu latach, ale wreszcie możliwość zastosowania u pacjentów chemioterapii drugiego rzutu, czyli dostaliśmy możliwość leczenia kabazytakselem pacjentów, którzy przeszli na wcześniejszym etapie leczenie chemioterapią docetakselem. I wiemy o tym, że to jest wartościowy, wydłużający przeżycie i poprawiający jakość życia pacjentów lek, oczywiście nie dla wszystkich pacjentów. Też kolejną terapią, którą dostaliśmy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, jest terapia ukierunkowana na mutacje genetyczne, czyli wiemy o tym, że u części panów, tak jak w innych nowotworach, nowotworach piersi, nowotworach jajnika, u kobiet, może występować mutacja w genach B R C A jeden czy dwa. I dla tych panów jest w tej chwili również możliwość zastosowania nowego leku, czyli olaparybu, doustnej tabletki, która właśnie jest ukierunkowana na takie mutacje. Także można powiedzieć, że rzeczywiście zyskaliśmy wiele. No niefortunnie w listopadzie trochę straciliśmy, chociaż mam nadzieję, że to jest przejściowy okres, czyli straciliśmy dostęp do leczenia radioizotopem, jakim jest rad dwieście dwadzieścia trzy, który został od listopada jakby wstrzymany do leczenia, a też dla części pacjentów jest, można powiedzieć, atrakcyjną i dobrze służącą opcją leczenia, więc mamy nadzieję, że to wróci. No i jeszcze jakbyśmy chcieli sobie pomarzyć, no to oczywiście czekamy na kolejne radiofarmaceutyki, takie jak połączenie lutetu P S M A. I tutaj lek ten uzyskał rejestrację europejską. Na ten moment jeszcze w Polsce nie jest dostępny, ale miejmy nadzieję, że znowu dla wybranej grupy, bo to wszystko są najczęściej sytuacje, które są specyficzne dla poszczególnych pacjentów. W każdym razie tych możliwości mamy coraz więcej. Także rak prostaty w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w Polsce możemy już leczyć coraz bardziej nowocześnie, coraz bardziej skutecznie i z coraz większym wyborem terapii dla naszych podopiecznych.